Partnerem odcinka jest wydawnictwo Nasza Księgarnia.
Program zawiera treści nieodpowiednie dla dzieci oraz kontrowersyjne skróty myślowe. Jeśli więc jest to dla ciebie poważny problem, zrezygnuj z dalszego oglądania. Chociaż pewnie będziesz żałować.
Jakiś czas temu było o kotach, więc czas najwyższy na psy. Czy to one, czy może jednak koty są najlepszymi przyjaciółmi człowieka? Który z tych gatunków bardziej przyczynił się do rozwoju ludzkości? My tu oceniać nie będziemy, za to uraczymy Was garścią psich opowieści. Kto i czemu musiał całować psa w samiuśki zadek? Jaką absolutnie chorą tradycję dotyczącą tych zwierząt mieli swojego czasu Czesi? Jak psy mniej lub bardziej świadomie mściły się na Armii Czerwonej, jacy byli najwięksi psi bohaterowie, jak naprawdę miał na imię serialowy Szarik, psia kostka, ale będzie super czas na nowy odcinek Historii bez cenzury. Czy wszystkie drogi prowadzą do Rzymu? No nie do końca. Czy wszystkie psy pochodzą od wilka? A to już jak najbardziej. I wielki mastiff tybetański, i malutka chihuahua, i ten bury kundelek starszej pani z bloku obok. One wszystkie pochodzą od majestatycznego wilka, zwierzęcia z natury względnie płochliwego, choć zdarzają się też odważniejsze egzemplarze i to właśnie one dały początek psiakom. Gdzie? To już nie takie proste. Naukowcy, którzy w 2002 roku przebadali prawie 500 psów, byli przekonani, że ich badania dowiodły, iż po raz pierwszy do udomowienia doszło na terytorium dzisiejszych Chin, ale ta radość nie trwała przesadnie długo, bo później pojawiła się teoria, że jednak nie, nasi przodkowie zaczęli się ziomkować z wilkami w Afryce. Później padła teoria, że jednak w Europie, bo to na naszym kontynencie, w Belgii konkretnie, znaleziono najstarsze do tej pory odkryte psie szczątki. Mają 32 tysiące lat. Chociaż zaraz ktoś się czepi, że to tak zwany paleopies, czyli zwierzę, które miało jeszcze w sobie sporo z wilka, ale wilkiem już nie było. Tak czy inaczej, nasi przodkowie na bank mieli już udomowione psy jakieś 15 tysięcy lat temu. Co tam udomowione? Ukochane i to nad życie. Dowód? A proszę uprzejmie, w Niemczech znaleziono grób liczący jakieś 15 tysięcy lat, a w nim szczątki kobiety, mężczyzny i psiaka właśnie. Jak się zaczęła ta nasza międzygatunkowa przyjaźń? Tutaj musimy wrócić do tych odważnych wilków.
Wilki to oczywiście płochliwe zwierzęta, które wolą nie zbliżać się do ludzi, ale są przy tym mądre, a w pobliżu naszych siedzib można było znaleźć jedzenie. Najbardziej społeczne wilki odważyły się więc podchodzić bardzo blisko, ruszały nawet w drogę wraz z plemionami koczowniczymi. Oczywiście ludzie szybko dostrzegli korzyści płynące z posiadania przy sobie zwierzaków, które mają świetny węch i w razie czego za sprawą instynktu stadnego bronią swoich. To też rzucali znajomym wilkom resztki żarcia, a te sztuki miały w związku z tym lepsze warunki do życia, do mnożenia się i przekazywania potomstwu, że z ludźmi warto się trzymać. Ale w tym pakiecie była też umiejętność komunikowania się, odczytywania ludzkich sygnałów. To się stało dziedziczne. Tej umiejętności nie mają już wilki, natomiast szczeniaki wychowywane w absolutnej izolacji od człowieka, jak już go spotkają, to potrafią się świetnie komunikować. Psy zmieniały się również fizycznie. Gatunek naszych przyjaciół zaczął się kształtować. Omawianie czasów historycznych zaczniemy od miejsca, które bardziej nam się, nie bez powodu zresztą, kojarzy z kotami, ale starożytni Egipcjanie również uwielbiali psy. W dużej mierze dlatego, że w przeciwieństwie do kotów nie miały ludzi w dupach i można się było nimi posługiwać przy robocie ochroniarskiej, przy wypasie bydła, przy polowaniach na gazele i przy irygacji. Psy części z 13 już wtedy znanych ras poruszały koła wodne, które napędzały system nawadniający, bez którego cywilizacja egipska by się tak nie rozwinęła.
Ty, może byśmy coś pomogli. Leż, psy ogarną.
Z kolei w starożytnej Grecji psy łączone były z Asklepiosem, bogiem uzdrowicielem. W jego świątyniach trzymano psy, które lizały ciała oczekujących na uzdrowienie i dawały się głaskać. Czy to jakoś fizycznie pomagało? No raczej nie, ale psychicznie pewnie dawało jakieś poczucie względnej radości. Zresztą do dziś mamy dogoterapię przecież. O wiele więcej o psach w historii wiemy dzięki starożytnym Rzymianom. Popularnymi imionami dla psiaków w Imperium Romanum były Lakon, Freox i Tigris, ale Rzymianie nie tylko zdawali sobie sprawę z tego, że dwusylabowe imiona są najwygodniejsze, ale też interesowali się psią dietą czy charakterem tych zwierząt. Wiedzieli na przykład, że kastracja w ogromnej części sprawia, że psy robią się łagodniejsze. Co więcej, zalecano też pasterzom, żeby każdy miał swojego psa do roboty, bo o ile te zwierzaki nie przywiązują się do owiec chociażby, to już do człowieka jak najbardziej. I potem taki pies może nie chcieć słuchać kogoś innego. A jak już jesteśmy przy przywiązaniu, to rzymski pisarz Varron opisał przypadek, jak pies właśnie pasterski został sprzedany nowemu właścicielowi razem ze stadem, ale uciekł i przebył 400 kilometrów, żeby wrócić do poprzedniego.
Rzymianie doskonale rozumieli też gigantyczny potencjał psów, jeśli chodzi o polowania. O tym też Warron wspominał, aczkolwiek Pliniusz również o tym pisał i na przykład znajdziemy u niego taką informację, że nawet jak psy były stare, schorowane, niewidome, to myśliwi potrafili nosić swoich czworonożnych kompanów na rękach, bo nawet w takim stanie psy były w stanie wyczuć zwierzynę i zakomunikować to w odpowiedni sposób. Oczywiście to nie tak, że wyłącznie faceci w starożytnym Rzymie mieli specyficzne, bliskie relacje z psiakami. Kobiety uwielbiały małe rasy, z którymi się bawiły, tuliły, zabierały gdzie się tylko dało, no może poza frontem. To robili faceci z dużo większymi psami i nie tylko w Italii. Pliniusz wspominał, że choćby Kastabalczycy, czyli wojownicy z okolic Cylicji, mieli psy specjalnie szkolone do walki i to w pierwszych szeregach. Nigdy nie zawodziły i jeszcze im nie trzeba było płacić. W sumie to wyjdźmy ze starożytności i pociągnijmy jeszcze ten wątek psów na wojnach, bo trwało to i przez kolejne wieki, no i trwa do dziś. <clears throat> Psy mają o wiele lepszy węch, wzrok i słuch niż ludzie. Poza tym wyczuwają różnicę ciśnienia powietrza i elektryczności statycznej, coś czego ludzie nie potrafią. Nie zdziwi cię więc fakt, że psy często są angażowane podczas wojen. W czasie II wojny światowej armia amerykańska wyszkoliła 10 tysięcy psów do zadań wojskowych. Używano ich na wyspie Iwo Jima do szukania podziemnych korytarzy, w których ukrywali się japońscy żołnierze. Brytyjczycy używali psów ze względu na ich doskonały słuch. Na przykład terrier irlandzki Flash uratował bardzo wielu ludzi. Został specjalnie wyszkolony do rozpoznawania dźwięku nadlatujących niemieckich granatów, które dla ludzi były niesłyszalne. Gdy tylko je usłyszał, pędził w stronę okopów, a żołnierze za nim. Z kolei armia radziecka używała psów jako broni. Uczono je, że jedzenie znajduje się pod czołgami, a potem głodzono. Następnie na grzbiecie zwierzęcia przywiązywano bombę. Kiedy pies wczołgał się pod czołg, bomba wybuchała. Jeśli zrobiło wam się szkoda radzieckich psów, no to pewnym pocieszeniem niech będzie fakt, że zwierzaki te szkolone na radzieckim sprzęcie instynktownie później wczołgiwały się właśnie pod czołgi Armii Czerwonej, wysadzając kacapskie załogi. Ze Związku Radzieckiego przenieśmy się do średniowiecza, bo tam psiaki były bardzo cenione, zwłaszcza psy myśliwskie. Za kradzież takiego psa była surowa kara, przynajmniej według prawa burgundzkiego, bo trzeba było publicznie pocałować takiego psa pod ogonem. Psy miały też inne role, stróżujące, pociągowe, ale my jeszcze zostańmy przy myśliwskich, bo absolutną dumą naszych stron były ogary polskie, które nasi szlachetnie urodzeni absolutnie uwielbiali. Ta niesamowita rasa potrafiła świetnie wyczuć zwierzynę i później nagonić ją w stronę myśliwego, a w razie czego taki pies dawał się odwołać, co przydawało się na przykład przy polowaniu na niedźwiedzie, bo ryzyko, że miś rozszarpie takiego psa, było dość spore, a jednak ogar był zbyt cenny, nie tylko bo przyjaciel, tylko po prostu Ogar polski był potwornie drogi. Swojego czasu to był jeden z najcenniejszych prezentów, jaki można było w naszych stronach dostać. Albo dać. Nasi panicze przez wieki bardzo świadomie podchodzili do współpracy z psami. Pojawiały się prace pisemne takie jak o psach gończych i myślistwie z niemi, czy później myślistwo z ogary. W tej drugiej autor nie tylko zawarł garść porad hodowlanych, ale też umieścił listę 300 imion psów polskiej szlachty. Jest to bez problemu do znalezienia w necie, jeżeli chcielibyście psa nazwać po szlachecku. Swoją drogą, wśród tych imion być może znajduje się nazwisko jednego z polskich prezydentów. Aczkolwiek ja i tak uważam, że najlepszym imieniem dla psa jest hańba albo ewentualnie zdrada. W ogóle czajcie chodzić po mieście i krzyczeć raz na jakiś czas hańba, zdrada! Zdziwienie przechodniów murowane. Odchodząc już od polowań, to przed wiekami znajdowano też inne, mniej oczywiste zastosowania dla psów. Na przykład hodowano specjalne bezwłose rasy z odrobinę podwyższoną temperaturą ciała i robiły one za termofory. Ale lepszy taki los niż to, co spotkało niektóre psy w dawnych Czechach, bo z jakiegoś powodu był tam taki przesąd, że przed wprowadzeniem się do nowego domu trzeba tam umieścić psa i zaczekać, aż zdechnie. To miało domownikom zapewnić bezpieczeństwo. Ale i u nas jeszcze w XVIII wieku w poradniku hodowli świń znajdziemy taką radę, że żeby świnie nie chorowały, to dobrze by było umieścić w korycie psią głowę. Oczywiście dzisiaj też w wielu miejscach psy traktuje się strasznie i wszystkim, którzy tak robią, życzymy sprawiedliwości. Natomiast zamiast się użalać i przytaczać kolejne drastyczne przykłady, to proponujemy Wam kilka opowieści, które dosadnie pokażą nam, na jak wspaniałych przyjaciół nasz ułomny gatunek miał szczęście trafić. Psiaki już od dawna poświęcają swoje zdrowie, często też życie, ratując ludzi pod gruzami, w lawinach, znajdując bomby, narkotyki. Swojego czasu latały nawet w kosmos.
Tak jakby miały wybór.
Pierwszym psiakiem w kosmosie była Łajka. Bezdomny kundelek złapany na moskiewskiej ulicy. W 1957 roku wyruszyła w podróż, która z założenia miała być tylko w jedną stronę. Bardzo wysoka temperatura i potworny stres sprawiły, że psina wytrzymała tylko kilka godzin, choć radziecka propaganda twierdziła, że kilka dni. W sumie taki był plan. Przygotowano dla Łajki jedzenie i picie na dni 10. O wiele lepiej poszło Biełce i Striełce. Te dwie suczki Sowieci wystrzelili na orbitę w 1960 roku. Jedna z nich się co prawda pożygała, ale to tyle. Jako pierwsze istoty z Ziemi odbyły lot orbitalny i wróciły na planetę żywe. Co więcej, bez żadnych poważnych uszczerbków na zdrowiu. Do dziś można te psie bohaterki w Rosji oglądać. Oczywiście wypchane. A swoją drogą córka Striełki stała się celebrytką ponad podziałami.
Ów szczeniaczek został bowiem podarowany prezydentowi Kennedy'emu przez Chruszczowa, szefa ZSRR. Początkowo amerykańskie służby się bały, że to może jakiś pies szpieg, więc Puszynka, bo tak miała na imię, została przebadana przez Secret Service, a później z jej anatomią zapoznał się również Charlie, terrier, którego para prezydencka już wcześniej miała. Fakt, że on był kapitalistycznym psem, a ona komunistyczną suką, nie miał żadnego znaczenia. Para doczekała się równie neutralnych światopoglądowo szczeniąt. Psim celebrytą bohaterem był również Pickles, angielska ciekawska psina, która buszując w krzakach na spacerze znalazła tam skradziony parę tygodni wcześniej Puchar Mistrzostw Świata w piłce nożnej, które miały się niebawem odbyć w tym kraju, tylko że ktoś zawinął trofeum i wszyscy byli absolutnie spanikowani. Na szczęście Pickles uratował sytuację, a że tak przyjemnie się złożyło, że to akurat reprezentacja Anglii wtedy wygrała, to bohaterski psiak został zaproszony na uroczysty bankiet dla zwycięzców. Ciężko jednoznacznie wskazać największego psiego bohatera, ale bardzo mocnym kandydatem jest Balto. Przenieśmy się do początków 1925 roku na Alaskę, bo wtedy właśnie w miejscowości Nome konkretnie kilkanaścioro dzieci zachorowało na błonnicę. Chorobę nie dość, że niebezpieczną, to jeszcze zakaźną. Całkiem realna była wizja epidemii, ale na szczęście były na to leki. Przy czym trzeba było pokonać 1085 km, żeby je dostarczyć z miejscowości Nenana. Ale to nie koniec kłopotów. Bo szalejący wiatr i bardzo niskie temperatury od minus 30 do nawet minus 50 stopni sprawiały, że nie było opcji, żeby dostarczyć lekarstwa samolotem czy statkiem, ale postanowiono nie zostawiać ludzi na pastwę choroby. Wysłano leki psim zaprzęgiem, przy czym to nie tak, że tylko jedna psia ekipa i jeden poganiacz mieli pocisnąć całą tą trasę. Nie, podzielono ją na etapy i zaczęła się prawdziwa sztafeta życia. Łącznie jakieś 150 psów ruszyło ludziom na pomoc. Część z nich zapłaciła najwyższą cenę i wszystkim należy się wielki szacunek, ale dwa imiona szczególnie warto tutaj wymienić. O Balto za chwilę, ale wcześniej Togo. To on był liderem psiego zaprzęgu, kiedy ten pokonywał najcięższy fragment po zamarzniętej Zatoce Beringa. Do celu było już coraz bliżej, do akcji wszedł ostatni zaprzęg, ale wtedy po paru godzinach jego poganiacz stracił wzrok w wyniku choroby śnieżnej i tu do akcji wkracza Balto, lider tego zaprzęgu, który dzięki swojemu instynktowi doprowadził ekipę na miejsce. Leki dotarły, co prawda zmarło parę osób, ale dzięki ekspresowej akcji, prawie 1100 km w niecałe 130 godzin, udało się uniknąć epidemii. Psy zostały bohaterami, a ich twarzą, bardziej pyskiem, stał się Balto.
Od burmistrza otrzymał klucz do miasta w kształcie kości. Już pod koniec 1925 roku miał swój pomnik w Central Parku. Od 1973 roku odbywają się wyścigi psich zaprzęgów imienia bohatera Balto. Przy czym warto pamiętać, że on sam tego wszystkiego nie ciągnął. Wszystkie psy dały z siebie wszystko. A jeśli ktoś się oburza, że Sowieci wypchali swoje psie bohaterki, no to Balto też został wypchany, warto tutaj odnotować. Do dziś można go podziwiać, bodaj w Cleveland. Jeśli ktoś sobie pomyślał, dobrze, że chociaż my swoich psich bohaterów nie wypychamy, to nie ma racji. Do zakładu tresury psów policyjnych w Sułkowicach trafił bowiem wypchany Trymer, znany bardziej jako Szarik z serialu Czterej pancerni i pies. Przy czym to nie takie proste, bo szczeniak, jakiego widzimy w pierwszym odcinku, to mały spaniel albo jamnik. Natomiast dorosłego Szarika grały trzy psy. Trymer głównie, ale też Spik i Atak. Atak miał inne umaszczenie, co prawda, ale że świetnie sobie radził z graniem pod presją, na przykład w huku, no to był tak przydatny, że poświęcano czas, żeby go odpowiednio podmalować. W większości Szarikiem był jednak Trymer, który miał bardzo ciekawy charakter. Z jednej strony świetnie się nadawał na psiego aktora, bo w ogóle nie był agresywny. Wręcz oblał testy na psa milicyjnego, bo zamiast się rzucać na przestępców, to dawał im się wręcz głaskać. Ale z drugiej strony, w sumie jak przystało na gwiazdę aktorstwa, nie z każdym lubił grywać. Pech chciał, że szczególnie nie lubił Janusza Gajosa, swojego serialowego starego. Przy nodze chodził, ale o żadnym przymilaniu się w ogóle nie było mowy, więc jak trzeba było nagrać scenę, jak pies liże go po twarzy, no to trzeba ją było wysmarować czymś pysznym. Najpewniej to było żółtko z cukrem. Od kiedy udomowiliśmy psy, to nasi czworonożni kompani nam pomagają, choć nie zawsze tego chcą. Wiem, że to dość prosta, ale może też nie najgorsza definicja przyjaźni. Czy na takich przyjaciół sobie zasłużyliśmy? To już niech każdy sobie indywidualnie odpowie, a my mamy nadzieję, że ten odcinek zainteresował nie tylko opiekunów tych domowych wilków, ale też wszystkich miłośników zwierząt i dobrych historii. A jeżeli macie ochotę na więcej arcyciekawych, przystępnie podanych faktów historycznych, to mamy dla Was coś bardzo ciekawego. Książkę 321 fascynujących faktów historycznych. Ta pozycja od wydawnictwa Nasza Księgarnia teoretycznie ma widełki 10-14 lat, ale gwarantujemy Wam, że są tutaj rzeczy, które wprawią w zdumienie niejednego dorosłego. To jest przelot przez wieki, z którego dowiecie się na przykład, dzięki komu jeździmy w Europie po prawej stronie drogi. Kto i jak dawno temu wynalazł zamrażarkę, albo Czym tak na serio był Wielki Wybuch. No i jeszcze 318 innych bardzo interesujących kwestii. A do tego bardzo ładne grafiki, przystępny język i taki rabat, że daj ta spokój. Nie, serio, mamy dla Was kod zniżkowy, który da 40% rabatu, więc bezdyskusyjnie się opłaca. Ciężko o lepszy prezent, nie tylko dla siebie, może być dla bliskiej osoby w dowolnym wieku. Link znajdziecie w opisie. Koniecznie sprawdźcie 321 fascynujących faktów historycznych, a my widzimy się niebawem. Partnerem odcinka było wydawnictwo Nasza Księgarnia.